Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj trener Marciński. Zapraszam na podsumowanie piątej kolejki Fantasy Premier League i przedstawię też tutaj moją propozycję składu na kolejkę szóstą. Zapraszam serdecznie. E, więc co się zadziało? No w tej kolejce piątej e, siedemdziesiąt dwa punkty, e, czyli kolejny wynik powyżej średniej punktowej. Średnia była pięćdziesiąt osiem punktów. siedemdziesiąt dwa punkty e, mogę tutaj uznać jako dobry wynik. Pokrótce opowiem o tym, omówię tutaj, co, co zrobił akurat mój skład. E, zaczniemy od João Pedro. Pod znakiem zapytania był jego występ. E, miałem go w składzie tak naprawdę pod te dwie kolejki z Ipswich i z Nottingham Forest. Z Ipswich nie zagrał, z Nottingham Forest dziewiętnaście minut, jeden punkt. E, więc to jest moment, w którym João Pedro mm, pożegnał się już, bo powiem tutaj już za chwilę o transferach, pożegnał się już z moim składem. W kolejnych kolejkach ma Chelsea, Spurs, Newcastle, Wolves to akurat może nie jest problem, ale Liverpool, City, więc biorąc pod uwagę te mecze, które się pojawiają w przyszłości, no nie chciałbym mieć go w składzie. Wydaje mi się, że może być ciężko u niego z punktami, więc João Pedro zrobił swoją robotę, nie dał punktów w tych meczach, co jakby go miałem, ale w sensie w tych, pod które go brałem, ale, ale dał punkty nie takie nieoczywiste z Arsenalem, z Manchesterem United, więc ogólnie pozytywnie oceniam jego, jego udział tutaj w, w naszej drużynie. Erling Haaland znowu dziewięć punktów, okazuje się, że to była jednak najlepsza opcja na kapitana z mojego składu w tej kolejce. No przeciwko Arsenalowi już nie chciałem go dawać, no myślę akurat Arsenal, liczyłem na niskowynikowy mecz, a tu się okazało, że było dwa dwa, chociaż no jak Arsenal broni, mogliśmy zobaczyć w drugiej połowie, kiedy w dziesiątkę City no miało ogromny problem, żeby zdobyć bramkę. E, po prostu taką taktyką sześć trzy zero e, broniło się, broniła się drużyna Artety. Mm, więc Haaland pokazuje, no jeżeli on jest w stanie tutaj z Arsenalem nabić dziewięć punktów, no to ja już tutaj nie będę raczej kombinował, się zastanawiał. W następnych kolejkach mamy Newcastle, które nie wygląda zbyt dobrze, z Fulham bardzo średnio zagrało, potem samo Fulham, potem Wolves, potem Southampton, Bournemouth. W najbliższych kolejkach myślę nie będę kombinował, jeżeli Haaland będzie zdrowy, to, to, to raczej będzie taka stała opcja, jeżeli chodzi o kapitana. Ollie Watkins sześć punktów, tutaj dziewięćdziesiąt minut wreszcie zagrał. Do końca Aston Villa walczyła o to, żeby odwrócić losy spotkania przeciwko Wolves. Udało im się to. Ollie Watkins miał tym swój udział, zdobył bramkę, więc, więc kolejny taki dowód na to, że, że to była dobra decyzja sprowadzenia go do składu. Kolejny zawodnik Mohamed Salah, sześć punktów. No myślę lekki zawód, bo no liczyłem jednak, że tutaj na tej opasce kapitana z Bournemouth no zrobi troszeczkę więcej. Miał, miał tylko taką jedną sytuację, gdzie jeszcze uderzył, bramkarz obronił tę sytuację. I aha, jeszcze bardzo lekko uderzył też, też była sytuacja faktycznie, że tam obrońcy wybili piłkę.
No ale Salah jakoś, jakoś no, no jest na pewno w cieniu Luisa Diaza, który jest w niesamowitej formie. To Diaz jest tym głównym motorem teraz napędowym Liverpoolu. Z uwagi na to, że do swojego składu chcę sprowadzić, już sprowadziłem, no już sprowadziłem Bukayo Sakę, no to Salah już nie będzie u mnie w składzie, mam nadzieję, że tego nie będę żałował. No ale on ma tutaj, no Wolves to jest jeszcze spoko mecz, tak, ale tutaj będzie Chelsea, Arsenal, Aston Villa, no takie mecze powiedzmy, może nie, nie jest tutaj bez szans Salah na dobre punkty, ale jednak uważam, że, że przy tym terminarzu, no jeżeli muszę wybrać Sakę czy, czy Salaha, bo nie mam innej opcji, no to wolę mieć po prostu Sakę, który ma prostszy terminarz. Kolejny zawodnik Morgan Rogers, który wynagrodził wszystkich cierpliwych posiadaczy po kilku blankach, dobrych występach i, i tutaj pokazywaniu tego potencjału. Wreszcie dał, dał zwroty, dwie asysty plus trzy punkty bonusowe, dziesięć punktów zawodnika, za którego no jeszcze przed wzrostem cen dałem pięć zero. Myślę, że tutaj go podtrzymamy, nawet jak już się terminarz zmieni Aston Villa, to nawet pod kątem tego, żeby mieć go, mieć go po prostu jako pierwszego rezerwowego, myślę, że Rogers już na stałe zostanie w moim składzie. Rogers, no tak jak widzicie, no jest w każdym meczu, gra po dziewięćdziesiąt minut, nie schodzi z boiska, gra praktycznie wszystko, e, świetny wpływ ma na, na drużynę, więc, więc tutaj po takiej cenie lepszego gracza w Fantasy Premier League nie znajdziemy. Eberechi Eze, e, mecz, w który powinien zakończyć z co najmniej jednym golem, jak nie z dwoma. E, kolejny mecz, w którym no tutaj po, w podobne tony uderzam, że Eze no miał sytuację, no jest świetnym piłkarzem, ma świetną technikę, świetne uderzenia, dribbling, no ale coś gdzieś na końcu tutaj, yy, czegoś na końcu brakuje. No miał fantastyczną sytuację, jak on przestrzelił tą sytuację w drugiej połowie, tam w okolicach siedemdziesiątej minuty, cała bramka wolna, Eze uderzył obok bramki, no ale dochodzi do tych sytuacji i też yy, ostatnio mówiłem o tym, że myślę, że podziękuję mu i, i, i nie znajdę dla niego miejsca w składzie, ale jak sobie tak przeanalizowałem, kogo miałbym wziąć w jego miejsce, to nie bardzo widzę po prostu lepsze opcje. Jeszcze raz sobie spojrzałem na jego terminarz. Everton, który nie jest w formie, delikatnie mówiąc, no Liverpool ciężki mecz, ale potem Nottingham Forest, potem tu jest Wolves, Fulham, Newcastle też powiedzmy, no to już jest, mówimy tu już o, o listopadzie, nie? Ale tutaj jest Ipswich jeszcze w czternastej kolejce. No taki mieszany terminarz, tak? No bo Liverpool, Spurs to na pewno będą cięższe mecze czy Aston Villa, ale sporo tych meczów, w których Eze coś może tutaj zrobić. No, no nie widzę w tej cenie po prostu lepszej opcji, więc Eberechi Eze póki co zostanie w naszym składzie. I teraz obrona. Znowu tutaj mamy zwroty w obronie. Trent Alexander-Arnold jedenaście punktów.
Asysta, punkty bonusowe dwa, więc kolejny, kolejny dowód na to, że warto było go mieć w swoim składzie. Trent, przepraszam, Gabriel Magalhaes znowu drugi mecz z rzędu z bramką i to przeciwko Manchesterowi City. Nie zachowali czystego konta, ale znowu Gabriel pokazuje, jak groźnym jest graczem przy stałych fragmentach gry, więc gracz, którego tym bardziej biorąc pod uwagę, co, jaki terminarz, jakich rywali ma Arsenal, no, którego będę trzymał cały czas w swoim składzie. Pedro Porro blank, Gvardiol blank, ale Gvardiol też to jest kolejny mecz, w którym Gvardiol oddaje bardzo groźne strzały. Tam dwa razy Raya obronił groźne strzały Gvardiola. Gvardiol gdzieś tam zawsze znajduje się, więc ja cierpliwie sobie poczekam. Moim zdaniem to jest tylko kwestia czasu, aż Gvardiol będzie, będzie punktował. No i Sanchez, bramkarz. Jakiś czas temu miałem pomysł, żeby może Flekkena dać za Sancheza, ale Sanchez naprawdę tutaj uspokoił moje zapędy. Drugie czyste konto pod rząd, sporo interwencji, bo Chelsea dopuszcza do takich strzałów z dystansu. Ten terminarz może, może rzeczywiście tutaj jest Liverpool, Arsenal później, ale, ale, do, ale te mecze są otoczone meczami. Tutaj jest Brighton, z Nottingham Forest, jest Leicester, jest Southampton, więc myślę, że akurat zmiana bramkarza nie jest dla mnie priorytetem i w tej cenie nie wiem, czy, czy znajdę lepszego bramkarza. Może przy wildcardzie bym się zastanowił, ale na ten moment wildcarda ciągle odpycham jak najdalej, spróbuję po prostu darmowymi transferami ugrać najwięcej, ile się da. Więc taki skład dał mi siedemdziesiąt dwa punkty, przy średniej pięćdziesiąt osiem punktów, co daje mi w tym momencie miejsce w top trzydzieści trzy tysięcy graczy na świecie. Kolejna zielona strzałka, tym może awans mniej imponujący niż ostatnio, ale najważniejsze, że, że świecimy się na zielono, więc myślę, że to jest dobry punkt wyjściowy na ten sezon i, i, i miejsce, które, które jeżeli bym nawet zakończył sezon, no to bardzo, bardzo byłbym się cieszył, gdybym w top trzydzieści parę tysięcy skończył. Więc zobaczymy. Dobra, dobra pozycja wyjściowa. Zobaczmy, jak jeszcze tutaj nasza liga wyglądała. W lidze F P L, z kolei legendarnej lidze F P L, spadłem o jedno miejsce, ale zmniejszyłem stratę do, do prowadzącego prezesa osiemset siedemdziesiąt. Ja jestem siódmy, mam sześć punktów straty do naszego lidera, a nasz lider miał skład następujący: Flekken, Trent, Veltman, Robinson, Rogers, Salah na kapitanie, Mbeumo, Palmer, João Pedro, Haaland i Welbeck. Taki skład dał siedemdziesiąt jeden punktów. Drugie miejsce F C Sekwi i tutaj jest Henderson, który wreszcie oddał punkty, Robinson, Konsa, który zakończył mecz z bramką, Trent, Fes, Salah na kapitanie, Smith Rowe z kolejnym zwrotem, Eze, João Pedro, Watkins i Haaland.
I trzecie miejsce zajmuje drużyna Koty Jarosława, siedemdziesiąt cztery punkty, Flekken, Trent, Konsa, Dunk, Rogers, Eze, Mbeumo, Palmer, Salah na kapitanie, Haaland, João Pedro w ataku. Gratuluję wszystkim, którzy, e, którzy są na pierwszych trzech miejscach. Zabawa się dopiero rozkręca, a więc będzie, będzie się działo pewnie tutaj. Przypominam, nagrodą w naszej lidze są trzy klubowe koszulki personalizowane Nike z numerem i imieniem naszego klubu, legendarni, legendarni Gdańsk. O, tutaj jest logo naszego klubu, więc, więc serdecznie zapraszam tutaj, żebyście starali się o jak najlepsze miejsce i na koniec sezonu trójka najlepszych graczy dostanie również taką dodatkową nagrodę. Więc właściwie to tyle, jeśli chodzi o kolejkę piątą. Dobra kolejka. Przejdźmy do tego, co, co się będzie działo później. Więc to, to, co, to, co powiedziałem, już na pewno nie chcę mieć w swoim składzie João Pedro i dlatego go wytransferowałem przed, przed meczami, jakie go czekają. Okej, no to tutaj się od razu pojawi, co, co zrobiłem i dlaczego tak szybko. E, więc João Pedro zamieniłem na Stewarta. E, uznałem, że nie ma po prostu napastnika, e, którego chciałbym po prostu mieć, e, w, którego chciałbym po prostu mieć w tym momencie. E, po, poza Haalandem i poza Watkinsem. No teoretycznie, no zobaczmy sobie po takich po prostu po, po prostu po zwykłych punktach. No to mamy tak, mamy, jest Jackson, tylko Jackson jakoś tak, no nie do końca mnie przekonuje. Teoretycznie no świetny wynik miał w zeszłym sezonie, tak, bo czternaście goli, sześć asyst, ale jakoś kojarzy mi się z tym wyrywaniem piłki, <laughs> z rzutami karnymi. Jest Nkunku na rotacji z nim. Szybko teraz też w tym meczu został szybko zdjęty w sześćdziesiątej trzeciej minucie. No muszę się jeszcze do niego przekonać. Jakoś kojarzy mi się z tymi wszystkimi sytuacjami, gdzie on strzelał w środek bramkarza, bo Chelsea kreuje masę sytuacji, ale jakoś Jackson z taką nieskutecznością mi się kojarzy. Potem jest Welbeck, ale tak jak mówiłem, no tutaj zagęszcza się trochę terminarz Brighton. Wood świetnie sobie radzi, okazuje się, że ma też rzuty karne, um, więc, więc jest to, jest to jakaś opcja do rozważenia, ale ja w tym momencie się na niego nie skusiłem, ponieważ no jakby Nottingham Forest w zeszłym sezonie, w tym sezonie no super wyglądało, bo z Liver- potrafili wygrać z Liverpoolem na Anfield. Teraz też remis z teoretycznie no tutaj z Brighton, z wyżej notowaną drużyną, tak, niż w zeszłym sezonie, więc nieźle sobie radzą, ale, ale tutaj ja się jeszcze wstrzymam i, i dla mnie Haaland, Watkins to jest na ten moment wyższa wartość i gracze, których wolę mieć w swoim składzie. No i nikt mi nie pasował, no myślałem może Calvert-Lewin, może Vardy, ale ostatecznie stwierdziłem, że nie, wezmę po prostu najtańszego, najtańszego grającego napastnika, żeby uwolnić pieniądze po prostu na, na pomocników. Więc wziąłem tego tutaj Rossa Stewarta, który pojawił się na dwadzieścia osiem minut z United, czy na trzydzieści jeden minut z Ipswich, więc mamy za cztery i pół napastnika, który tam jakieś minuty zbiera, może akurat kiedyś przy, przyfarci mi i, i po prostu akurat wejdzie na pół godziny, strzeli gola, jak, jak będzie taka potrzeba, zobaczymy, ale tutaj chodziło głównie o to, żeby nie blokować sobie środków. Więc jeżeli chodzi o napastników, ja się skupiam, mówię tutaj Haaland, no to nie podlega dyskusjom, on ma prawie dwa razy więcej punktów niż drugi Jackson, mówię Watkins cały czas opieram się o ten jego terminarz, teraz mają Ipswich, United, Fulham, Bournemouth, więc dalej ten dobry ciąg meczów, liczę, że Watkins jeszcze nie powiedział ostatniego słowa i kolejne punkty tutaj się pojawią. Więc tutaj najwięcej zmian mam w pomocy i, i tu był temat, nad którym się zastanawiałem, no ale nie ma innej opcji, ponieważ no, chciałem mieć bardzo Bukayo Sakę. Saka został zdjęty w połowie, więc będzie mógł sobie trochę odpocząć przed kolejną kolejką. Mimo że zagrał tylko połówkę, no to i tak miał asystę przy golu Gabriela. Przed sobą mecze z Leicester u siebie, z Southampton u siebie, z Bournemouth na wyjeździe. No naprawdę trzy takie mecze, które Arsenal no może, może postrzelać, nie? Może, może mieć wysokie wyniki, jakiś dublet Saki, no spokojnie, no jestem w stanie sobie to wyobrazić przeciwko takim rywalom. E, więc chciałem go bardzo mieć w swoim składzie. No a jedyna opcja, żeby go mieć, no to było zejście z Mohameda Salaha, gdzie Salah jest dużo droższy od niego. No i nie ma złego terminarza, ale ma gorszy po prostu terminarz niż, e, niż, e, niż Arsenal, tak? Bo tutaj no wiadomo, no, czy Wolves to nie jest jakiś super e, najpotężniejszy przeciwnik. Crystal Palace, Chelsea, Arsenal, Brighton, no mówię Arsenal, tutaj jest Chelsea, Aston Villa, no, no są tacy ten, po prostu, po prostu Saka ma lepszy. Musiałem na kogoś postawić przy tym, przy tym formacie składu i, i postawiłem po prostu na Sakę. Rogersa dalej trzymam, wiadomo, teraz oddał pierwszy raz, więc tym bardziej się go, się go trzymam. Eberechi Eze, no to tak jak mówiłem, ten terminarz nie jest najgorszy, a Eze dochodzi do sytuacji, liczę na to, że będzie punktował. No i w moim składzie pojawił się Bryan Mbeumo. No, kolejne punkty um, Briana Mbeumo, tym razem z Tottenhamem, mimo ciężkiego terminarza, tak? On akurat strzelał zawsze w tych prostszych meczach, bo strzelił z Crystal Palace, dwa gole z Southampton, teraz z Tottenhamem akurat strzelił, no ale miał jeszcze tutaj City, Liverpool, więc ma ciężkie mecze ma już za sobą, teraz będą trochę prostszy, prostsi rywale. No West Ham wyglądał trochę jak dzieci we mgle przeciwko Chelsea, potem jest Wolves, potem United, Ipswich, Fulham, Bournemouth, Everton, Leicester, no naprawdę e, bardzo dobre mecze przed, bardzo takie wydaje mi się korzystne mecze przed Brentford, e, więc nie wyobrażałem sobie nie mieć po prostu Briana Mbeumo, który jeszcze prawdopodobnie ma rzuty karne, a więc, e, więc taką po prostu przejdziemy sobie na taktykę cztery cztery dwa. A jeśli chodzi o obronę, no to tutaj też jakichś dużych kombinacji nie ma, bo mam w tym momencie dwóch najlepiej punktujących obrońców w grze, czyli Gabriela i Aleksandra Arnolda.
Um, oprócz tego pozostaje Pedro Porro, który ma dwadzieścia punktów, nie jest to jakiś tragiczny wynik. No i gdzieś tam z tyłu jest jeszcze e, Joško Gvardiol, on musiałbym nawet stronę przewinąć. Tak, on ma dopiero trzynaście punktów, ale tak jak mówiłem, no City miało mm, na przykład z Ipswich ten niefartowny mecz, że akurat jeden strzał to padł gol. E, no Gvardiol dochodzi do sytuacji, po prostu myślę, że to jest kwestia czasu, a, a będą jakieś zwroty z przodu, City w końcu zagra jakiś mecz na zero z tyłu i tutaj spodziewałbym się raczej e, punktów w, w niedalekim czasie. Jeżeli chodzi o bramkarzy, no Raya jest najlepszym bramkarzem, ale najlepszym bramkarzem za cztery i pół jest Sanchez, ponieważ jako tyle co Onana za pięć ma, czyli trzydzieści punktów, no ale z bramkarzy za cztery i pół teraz odstawił Selsa już, bo oni byli tutaj na podobnym poziomie. Sels dwadzieścia jeden punktów, Sanchez trzydzieści, więc, więc tutaj przeoszczędziliśmy względem Rai, mamy przeoszczędzony milion, a mamy tak naprawdę trzy punkty tylko mniej od, od Rai, od bramkarza Arsenalu, więc Sanchez w tym momencie no, wygląda bardzo, bardzo dobrze i tutaj nie mam zamiaru w najbliższym czasie nic zmieniać. Więc tak to wygląda. Na watchliście no, był Saka i był Mbeumo, po prostu realizuje swój plan. Dlaczego zrobiłem te transfery już teraz? Teoretycznie mógłbym czekać do końca. Wiecie co, bo wiem, że dużo pracy mnie czeka w tym tygodniu i nie chciałem śledzić po prostu teraz codziennie cen, kiedy ktoś tam rośnie, kiedy spada. Będzie duża rotacja, dużo, bo ludzie kupują właśnie Briana Mbeumo przez, e, przez właśnie ten dobry terminarz, będą kupować Sakę. Nie chcę codziennie śledzić teraz, no wydaje mi się, no nie ma, um, tam są mecze pucharowe, ale powiedzmy w niektórych, e, większość drużyn w meczach pucharowych zagra rezerwami. E, nie chcę śledzić tych zmian cen, ostateczności, gdyby coś naprawdę e, zadziało się nie po mojej myśli, to jeszcze mogę wildcarda odpalić, um, ale, ale tutaj postanowiłem już po prostu, żeby nie zerkać co chwilę, jakie są ceny, czy Mbeumo nie rośnie, czy Misaka nie ucieka, to po prostu zrobiłem od razu te transfery, czyli João Pedro zamieniłem na Stewarta, Salaha na Sakę i tutaj miałem Sangarę, który był kontuzjowany z Nottingham Forest i dzięki uwolnieniu tutaj kasy z João Pedro i z Salaha stać mnie było na Mbeumo, czyli mój skład na, na kolejną kolejkę wygląda następująco. Szósta kolejka. Mam zamiar grać na dwóch napastników, po prostu nie widzę tutaj takiego wartościowego, sensownego zawodnika z topowych drużyn. Wiadomo, no Wood chyba najlepiej wygląda w tym momencie, ale mimo wszystko no nie jest graczem z topowej drużyny. Tutaj wolałbym się oprzeć właśnie na... Znaczy inaczej, nie bardzo wierzę w potencjał ofensywny Nottingham Forest. Oni nieźle bronią, nie? Ale, ale tutaj no nie do końca mam przekonanie, czy Wood to jest dobra opcja w takim długoterminowym wymiarze. Więc mam Haalanda na kapitanie.
Myślałem na początku, patrząc na terminarz, że przeciwko Newcastle może wezmę kogoś innego na kapitanie, ale biorąc pod uwagę, jak Newcastle wyglądało, ile strzałów Fulham oddało w meczu z Newcastle, jakie błędy oni popełniali, no to City im tego nie wybaczy. Jeżeli oni będą na podobnym poziomie grali przeciwko City, no to tam spokojnie trójkę, trzy, cztery bramki przyjmą, no to Haaland myślę tam spokojnie jakiś dublecik. No w taki, przeciwko takim rywalom, no to Haaland może przeciwko każdemu jakiś dublet tam ustrzelić, nie? Ollie Watkins na wicekapitanie przeciwko Ipswich, yy, przeciwko Beniaminkowi, razem z Rodgersem grają przeciwko tej drużynie. Tutaj liczę na to, że, że też Aston Villa dwie, dwie, trzy bramki w tym meczu strzeli. Sprowadziłem Bukayo Sakę z uwagi na terminarz. Yy, Zaczynam od Leicester, więc znowu Beniaminek u siebie, no to fajna opcja na punkty. Mbeumo przeciwko West Hamowi, tak jak mówiłem, West Ham, no um, wysoko ustawiona obrona, tam Jackson jechał, jechał, jechał i na końcu finalizował tę akcję. Jeżeli oni tyle samo miejsca zostawią Brianowi Mbeumo, myślę, efekt może być podobny. I Eberechi Eze przeciwko Evertonowi. Evertonu obrona w tym sezonie, delikatnie mówiąc, nie jest monolitem. E, drużyna wygląda dużo słabiej niż pod koniec zeszłego sezonu, więc liczę, że Eberechi Eze może tutaj jednak coś im wrzuci. W obronie, no to tutaj wiadomo, no tutaj Alexander Arnold przeciwko Wolves, Gvardiol Newcastle, Manchester, Pedro Porro przeciwko Manchesterowi, Gabriel Leicester i Sanchez Brighton. Tutaj nie, nie reaguję na, na terminarz, bo akurat uważam, że, yy, że takie drużyny jak Liverpool, jak Arsenal, jak City są w stanie zachować czyste konto z większością, prawie z, z każdą drużyną w lidze, więc tutaj nie obrona, obrona jest czymś stałym. Do tego dorzuciłem Pedro Porro, który no Tottenham też jest powiedzmy w stanie rywalizować z każdą drużyną. No z Arsenalem przegrał tylko jeden zero, e, więc tak mocną drużyną no stracił jedną bramkę po stałym fragmencie. Mm, więc liczę na to, że też tam czasami złapią czyste konto. Pedro Porro jest na tyle ofensywny, że też, e, że czasami wrzuci coś z przodu. No i bramkarz, tylko interesowali mnie bramkarze za cztery i pół. Wygląda na to, że ten Sanchez faktycznie jest najlepszym wyborem. E, chyba najlepszy bramkarz po prostu za cztery i pół z najlepszej drużyny, więc tutaj cały czas tego wyboru będę się trzymał. Więc podsumowując to wszystko, e, mój skład na szóstą kolejkę to jest Haaland na kapitanie, Watkins na wicekapitanie, Mbeumo, Saka, Rogers, Eze, Gabriel, Pedro Porro, Gvardiol, Trent i na bramce Sanchez. Jeśli chodzi o, o, o chipy, e, planuję jak najdłużej trzymać wildcarda. Po prostu yy, nie mam zamiaru go wykorzystywać, chyba że naprawdę wydarzy się jakaś sytuacja losowa, typu wypadnie jakiś naprawdę ważny zawodnik i pojawią się środki, trzeba będzie coś tutaj pomieszać, no to może faktycznie wildcarda będę odpalił. W tym momencie nie widzę takiej potrzeby, bo, bo tak jak na Twitterze właśnie widzę, na jakie składy zmieniają gracze, no to oni właśnie sobie kupują Sakę, kupują sobie Watkinsa, Mbeumo, e, kogoś z obrony typu Alexander Arnold, typu Gabriel, e, Sancheza ludzie zaczęli teraz kupować po tych zwrotach, więc jakby no nie ma sensu wildcard w moim przypadku, bo ja tych graczy już mam od początku, więc, e, więc sobie to w ten sposób po prostu e, zostawiam. Myślę spokojnie. Plan jest taki, akurat plan może się zmienić, ale plan mam taki, że e, Nie będę nic zmieniał do, do dziewiątej kolejki. Eee, tutaj po meczach, po meczach tych dobrych Arsenalu no się zastanowię, może przed dziewiątą kolejką e, na podmianę Saki na kogoś innego i przed dziesiątą kolejką może Watkinsa podmienię na kogoś innego, bo on potem ma Spurs, potem ma Liverpool, Palace, Chelsea, e, więc z Watkinsa może zejdę. To też uwolni sporo środków, wtedy może pójdziemy w jakiegoś innego e, pomocnika, ale wiadomo, będziemy obserwować, nie, nie robię jakichś super e, takich ścisłych planów, to jest jakiś tam pomysł. No najbliższe trzy kolejki, no jeżeli wszyscy będą zdrowi, to zagramy takim składem i będziemy po prostu rolować transfery. To co, dziękuję wszystkim za uwagę, życzę powodzenia w następnej szóstej kolejce. Deadline jest w sobotę. Trzymajcie się, do zobaczenia na kolejnych nagraniach, cześć!